Witajcie kochani, z tej strony Nikol i dzisiaj przyjechałam do Soneta, bo mam dzisiaj wsiąść pierwszy raz na niego. Pierwszy raz od miesiąca chyba, niecałego, bo minęły już te 2 tygodnie po klinice i mamy teraz od dzisiejszego dnia ruszać go po 5 minut, powoli ciutkę tam zwiększać, ale już za tydzień mamy powoli już zwiększać taki wysiłek jego i już wracać powoli do pracy, ale tak bardzo, bardzo powoli. Więc dzisiaj zaczynamy 5 minut kłusa, oficjalnie wracamy. Ja mam dzisiaj, o proszę, paszę Soneta, bo mi się ostatnio skończyła i meszyk, bo też się kończy już, zaraz, powoli będzie się kończył. Mam też herbatkę uspokajającą, żeby tylko Sonet był zdenerwowany, a nie ja, z kubka z Saracena od Optifidu. I chyba dzisiaj założę czaprak i nauszniki te nowe z Kentucky, których jeszcze nie miałam okazji założyć, bo Sonet sobie krzywdę zrobił, jak go kupiłam. Więc zakładam, pierwszy raz siądę na nim, no, <laughs> w tym czapraku na konia i sobie pojeździmy całe 5 minut, ale to zawsze coś. Mam nadzieję, że Sonet mnie w te 5 minut nie zabije, bo pewnie będzie miał bardzo dużo energii. Na 100%. Mam dzisiaj też dla niego smoczuszka, taką świnkę i lecę to wszystko ogarniać. Bardzo mi się nie chce przesypywać tych pasz, więc chyba najpierw pojeżdżę, a później będę się w to bawić, ale zobaczę jeszcze. Cześć, myszko! Cześć! Chcesz smaczka? Cześć, masz. Aha, okej. Tak jesz, dobra. Nie mam pytań. Muszę tego warkoczyka <laughs> rozwiązać już i ogarnąć trochę, bo trzeba będzie go bez kitu już odgruzować tak poważnie. Dzisiaj też będę się bawić w grudę, bo wczoraj mnie nie było. Także zapraszam, zakładaj kantar i chodź na zewnątrz. A, to nie umiesz sam założyć kantara, dobra, nieważne. Idę po kantarek, biorę ten z Reti Horse'a. On już jest cały taki uwalony w piachu, w meszu, we wszystkim, bo sobie się w nim tarzał też i meszyk jadł. Także już trudno, zakładam póki zima i coś takiego, takiej pogody zakurzonej. A później już zabiorę. Dawaj, zakładaj. Później już zabiorę go do prania. Czemu konie nie umieją założyć sami kantara? Gdzie zgubiłeś ucho? Daj ucho. <laughs> Come on. Come here. Dobra, Gałgan jest już na wypięciach. Rozpięłam mu też derkę. Wyjmuję, zabieram. W ogóle patrzcie, jaka ona już jest cała w sierści. Już zaczyna powoli odrastać Sonet i też zaczyna gubić tą sierść. Więc niedługo trzeba będzie na nowo się bawić w golenie. Ale na razie chcę, żeby on to całkiem, całkiem zarósł. Patrzymy, szyję mam uwaloną, nogi tak znośnie.
Trzeba ogon rozczesać i z drugiej strony też szyjka. Ogarnąć trochę tą grzywę. W ogóle zaczyna już powoli odrastać, ale zapominałam ostatnio mu smarować tą wcierką na porost włosów, więc trzeba będzie się pobawić i wrócić do tego, bo bez kitu pomagała. Dobra, czyszczenie Soneta i jego kopyt zajęło mi dosłownie 2 minuty. Szybko poszło. W miarę też jakościowo. Lecę, spsikam mu. W sumie szyję nie trzeba, czy grzywę. Ogon psikaczem z Reti Horse'a, z Black Horse'a, z Reti Horse'a, z Black Horse'a, żeby później móc to rozczesać, bo trochę brudny jest. A po prostu w tym czasie, póki to się tam będzie wchłaniać, to idę, nastawię meszyk, czajnik i wsypię mesz. Akurat mesz tam w pojemnikach mam. A później będę kontynuować czyszczenie, szykowanie sprzętu i tak dalej. Czajnik się gotuje, tutaj myszek zalałam ciepłą wodą. Idę dalej go czyścić i znieść sprzęt. Mam tutaj ten granatowy kantarek z Kentucky i uszki. I to się tak pięknie błyszczy, zobaczcie tylko. Te uszy w ogóle są, <laughs> chciałam powiedzieć ogłuszające, wyciszające. I założę akurat dzisiaj Sonetowi, może nie będzie się bał różnych dziwnych rzeczy. Także zostawiam to tutaj, muszę pozdejmować metki, bo jeszcze metki na tym są. I przyjdę z siodłem i ochraniaczami i ogłowiem. Boże, świniaku! Musiałeś to nasrać? Będę musiała po tobie sprzątać. Aha, jeszcze się oblizujesz. Okej, nie mam pytań. Zobaczcie, jak Sonecik się ładnie błyszczy po tej szczotce, bo właśnie przetestowałam i bardzo fajna, polecam. A to jest jakiś tam ekskluzyw, coś tam Diva, ale bardzo fajna z Hasa. Tak, Has to jest, tak. I fajnie nabłyszcza bardzo, bo to jest owcze futro. Przyszykowałam tutaj sprzęt. Już wszystko leży. Ładnie tak ogarnięte. To jest ten czepraczek, tutaj ogłowie. No, ochraniacze. Muszę tylko ogarnąć jeszcze grzywy i ogon. I będziemy się siodłać. Dobra, Sonecik już ma na sobie czapraczek, siodełko, ochraniaczki, a ja już mam kask i oficerki. Zakładam mu ogłowie i nauszniki i biorę rękawiczki i idziemy na halę. Mam nadzieję, że przeżyje. <laughs> Dobra, muszę wam powiedzieć, że jestem zakochana po prostu w tym sprzęcie. I pewnie to nie jest mój ostatni <laughs> Kentucky. OMG, po prostu patrzcie, jak on się ładnie błyszczy. Sonecik? Ja nie mogę, ja jestem zakochana, naprawdę. <laughs> Chcę już na zawody, żeby w tym jechać.
Tam jeszcze masz wygaszone, bo tam była zadyma.
Dobra, pojeździliśmy, jak możecie zauważyć, żyje. Sonecik nie odwalał nic. Został w dereczce, zdjęłam mu już wszystko, cały sprzęt, sobie też zdjęłam kaskę, przybrałam buty. W ogóle patrzcie, jakie zarąbiste sobie skarpety kupiłam. Są pączki, a tu są osły. A teraz tego osła będę ogarniać, muszę mu umyć nogi z szarym mydłem i później posmarować maścią. A zobaczę, czy mam Rivanol, albo możliwe, że Rivanolem ogarnę. Ale jeśli nie mam, to tą maścią, a jutro już kupię Rivanol i będę zalewać tym Rivanolem, żeby mu się to zagoiło. I myszek sobie się robi, bo zapomniałam wtedy wlać i zalałam teraz, także dostanie Sonet na sam koniec już ten mesz, bo matka zapomniała. O, taki zmęczony koń, że to tragedia, no. Zmęczyłeś się tymi 5 minutami, tak? Dobra, uwaga, posmarowałam Sonetowi nogi mydłem i tak namoczyłam z tym mydłem szarym. Teraz czekam chwilę i pójdę mu zmyć, posmaruję, posmaruję dupkę, dam mesz i spadam. I muszę jeszcze zrobić wiadra z jedzeniem. Ja chcę do domu. Mamy już umyte nóżki z tego mydła, także biorę się za maść, będę smarować, a jutro kupię Rivanol. No, Sonecik dostał już meszyk, on sobie tutaj je. Ja to muszę posprzątać, pozamiatać. Tak, tak, nie opluj mnie. Dobra, Sonecik zostaje w boksie, muszę tylko schować jeszcze sprzęcik. Zrobiłam mu wiaderka, już trochę ciutkę tam zwiększam, więc tam powoli żarcia. Będę mu zmieniać cieczkę chyba na Cool Condition. Zobaczymy, czy mu będzie smakować. Znaczy teraz mu dałam spróbować i posmakowała, ale czy będzie na dłuższą metę, to zobaczymy, nie? Sypałam mu kolację, już jest 21:00. Równo 00, proszę bardzo. Także pa. Mua. Dobranoc, w chuj na noc, karaluchy pod poduchy i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Zabieram kantar. Muszę tylko przełożyć to wiaderko z kolacją tutaj. I zabieram jeszcze wiadro po myszu. Idę te wiadra wszystkie umyć, odłożyć kantar i będę zawijać do domu. W sumie już auto odpaliłam, bo akurat przed stajnią mi stoi dosłownie, bo mesz musiałam zawieźć, nie? A właśnie przysypałam też tutaj o do tego, co? No tam paszę, nie?
Powiem wam, że jest dzisiaj strasznie zimno, nie wiem, wczoraj było tak gorąco, aż, no ja aż jechałam do Legnicy z Zielonej i jechałam w samochodzie po prostu w koszulce, bo mi nawet słońce tak parzyło, że po prostu było mi za gorąco. No a dzisiaj mi normalnie zamarzają palce, nie? Tak, dosłownie tak, <laughs> mam zamarznięte. Także zabieram jeden kubek, który miałam dla panieli z herbatką. Swój kubek zaniosę do auta. Albo nie, najpierw do paki, pod pakę. Idę. Leci mi wszystko z rąk. Idę po siodełko i obuwie. Muszę otworzyć pakę, bo oczywiście już zamknęłam i zapomniałam o tym siodle. Odkładam siodeło i będę jechać do domu, bo generalnie zjadam dzisiaj tylko zupkę chińską i to tą taką wołowina teriyaki, to chyba jest, to był kurczak teriyaki z Oyakaty, nie? Zarąbiście dobra, ale niezbyt fajne to jest jedzenie. Nie mam kaloszków, ale nosy są suche, więc mam nadzieję, że nie będą mi nic narzekali stajenni, że brudne kaloszki. Dobra. Biorę siodeło z tym przepięknym, przecudownym czaprakiem i lecę. Odłożyć to i zwijać. Patrzcie, normalnie, no to są czerwone palce, nie? To nie jest kwestia kamery, tylko po prostu tutaj mam jasną, a tutaj mam czerwoną rękę, nie? Tragedia. Dobra, już jestem w samochodzie. Czekam, aż mi te palce odmarzną. Na szczęście mi się grzał samochód przed stajnią, więc jest cieplutko. Będę zwijać już na house. Wymyśleć coś do jedzenia muszę. Nie wiem tylko w ogóle co. Także życzcie mi powodzenia. <laughs> Zaraz jeszcze trochę i będę was pytać w ogóle, co zrobić do jedzenia, nie? No i co? I łapkę w górę, subskrypcję. I co? I się widzimy w następnym odcinku. Pa, pa!